Co siejemy w marcu? Od dobrania odpowiednich terminów zależy późniejsza jakość naszej rozsady. Na początku miesiąca wysiewamy nasiona odmian wysokich pomidorów, które w maju posadzimy w nieogrzewanych tunelach. Jeśli ktoś posiada cieplarkę ogrzewaną, to te gatunki pomidorów mógł już wysiać w lutym, a nawet w styczniu. Kolejnym warzywem, które wysiewamy na początku miesiąca, jest papryka. Jest to warzywo, które potrzebuje dosyć dużo czasu, od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu dni do wysadzenia. Jeśli siać będziemy w późniejszym terminie, to nasze papryczki mogą nie zdążyć dojrzeć na krzaku. Papryka jest warzywem wyjątkowo ciepłolubnym. Ostatni dzwonek jest dla wysiewu nasion bakłażanów i petunii. Petunia nie jest bardzo wrażliwa na chłody i wytrzymuje do około minus trzech stopni Celsjusza i dlatego możemy już ją wysadzać na grządkach na początku maja. Te warzywa i kwiaty wysiewamy na początku miesiąca. Można jeszcze wysiewać i inne, ale w większości robimy to w połowie miesiąca. A są to lobelia, szałwia, smagliczka, koleus, żeniszek, aksamitka i inne, które wysadzane w połowie maja pokażą pełnię swojej urody. Dwa miesiące od wysiewu do sadzenia w ogrodzie jest to wystarczający okres czasu dla ich rozwoju. Większość z nich nie wytrzymuje przymrozków, dlatego wysiewamy je później niż petunię. W końcu miesiąca, bliżej kwietnia, będziemy wysiewać niskie odmiany pomidorów. Jeśli chcecie wysiewać ogórki, które później posadzicie do gruntu, to jeszcze jest za wcześnie. Ogórki od wysiewu do wysadzenia rozsady potrzebują dwudziestu do dwudziestu pięciu dni, chyba że one również będą sadzone w ogrzewanych tunelach. Dlatego dla nich najlepszym okresem jest połowa lub koniec kwietnia. W marcu będziemy wysiewać jeszcze nasiona cebuli. Ona potrzebuje około sześćdziesięciu dni od wysiewu do wysadzenia. Dlatego najlepiej będzie, jak zrobimy to w połowie marca. Również w połowie marca przygotujemy też rozsadę batatów. Kto nie zdążył w lutym wysiać nasiona bratków, może to zrobić jeszcze w marcu.